Jesień. No, można powiedzieć, że to jest taki czas bardzo barwny, prawda? Lubimy sobie chodzić na spacery, liście mają najpiękniejsze kolory, ale bardzo często jesień, a zwłaszcza te miesiące, październik, listopad, są traktowane jako taki czas bardzo smutny, depresyjny, przygnębiający. No i co ja z tym mogę zrobić? Mimo najszczerszych chęci nie zaświecę Wam tak słoneczkiem, a na pewno nie przez cały czas. Nie sprawię też, że nagle wszystko zacznie pachnieć wiosną, że kwiaty będą miały takie malutkie, rozwijające się pączki. Ale mogę spróbować pomóc Wam uczynić ten czas dobrym, nie depresyjnym, ale refleksyjnym czasem. Ostrzegam, że nie jest to film dla tych, którzy są wielbicielami jedynie różowych szkieł w okularach, ani dla tych, którzy są zdania, że życie jest takie fantastyczne zawsze. Zacznę bowiem od przytoczenia trzech faktów, które w swojej książce opisał, w jednej z książek opisał John Maxwell. Fakt pierwszy. Życie jest trudne. Fakt drugi. Życie jest trudne dla wszystkich. I fakt trzeci. Niektórzy mają trudniejsze życie niż inni. No dobrze, po tym wstępie o takim solidnym ciężarze gatunkowym, rzecz jasna, to powiem Wam mm, trochę takich optymistycznych rzeczy. O ile z pierwszym i drugim faktem nie będziemy dyskutować, postaram się Was przekonać do tego, że warto się z tym pogodzić, to w sprawie trzeciego faktu możemy trochę wspólnie zrobić. Ale zacznijmy od tego, że życie jest trudne dla nas wszystkich bez wyjątku. No bo jest. Wiem, że bardzo nie chcemy w to uwierzyć, bo żyjemy w takich czasach, kiedy wszystko dzieje się za sprawą magicznego guzika. Magiczny guzik zamyka bramę. Magiczny guzik myje naczynia w zmywarce. Magiczny guzik sprawia, że jeśli nam się nie podoba jakiś program w telewizji, to mamy inny program. A jeszcze inny magiczny przycisk sprawia, że znajdujemy się nagle, też mam ten przycisk, w świecie social mediów. Jesteśmy w Instagramie, widzimy ludzi, którzy mają zaje fajne życia, są świetnie wyglądający codziennie i zawsze. Yy, mają super humory, odnoszą spektakularne sukcesy, jeżdżą w egzotyczne miejsca, zarabiają ogromne pieniądze i są bardzo szczęśliwi. Jeśli się dobrze przyjrzymy, to w międzyczasie pojawiają się, w tak zwanym międzyczasie pojawiają się takie informacje, gdzie możemy kupić dietę, która sprawi, że w, tygo-, w tydzień będziemy chudsi o pięćdziesiąt kilogramów, siedemdziesiąt siedem? Że za sprawą jej przeczytania jednego poradnika staniemy się milionerami, że jeśli tylko dobrze się przygotujemy na spotkanie z jakimkolwiek facetem, to stanie się księciem z bajki i spędzi z nami całe życie. No i jak mamy w takiej rzeczywistości akceptować fakt, że życie jest trudne? No cóż, wystarczy na chwilę ściągnąć te okulary i uświadomić sobie, że przecież każdemu z nas zdarza się, że włącza żelazko. Paweł, żelazko Tefala, naprawiane w ramach oferty Hestia Insurance. I nie działa po pięciu naprawach. A my mamy stertę prasowania do zrobienia. Każdemu z nas zdarza się przypomnieć sobie tydzień po fakcie, że mamy niezrobiony przegląd w samochodzie. Każdemu z nas wypada z rąk ulubiony kubek, ale też poważniejsze sprawy dotyczą każdego z nas. Kto nie odczuwał ogromnego smutku, kiedy po raz kolejny próbował się dogadać ze swoim dzieckiem i widział, że jest za szybą, że choć bardzo chcemy, nie możemy tego zrobić. A takie uczucie, kiedy ukochana osoba przestaje na was patrzeć tak jak dawniej? Albo kiedy szef wam oznajmia, że w tym roku podwyżek nie będzie, bo firma przechodzi kryzys? Klient pisze, że nie zapłaci faktury przez najbliższe trzydzieści dni, a wy macie V A T do zapłacenia za cztery. A sytuacje, kiedy okazuje się, że coś was boli i nie możecie brać więcej środków przeciwbólowych, a to będzie bolało jeszcze długo. Albo moment, kiedy zdajecie sobie sprawę, jak bardzo czujecie się samotni, bo kolejny raz zawiodła was osoba, na którą liczycie. I to jest nasze codzienne życie. I niezależnie od tego, ile byśmy włączyli magicznych przycisków, to ono takie jest. I dopiero kiedy zdamy sobie sprawę z tego, jak bardzo ważny jest ten fakt i że to uświadomienie sobie i zaakceptowanie tego, że nasze życie jest trudne, pełne problemów, błędów i doświadczeń, zarówno tych, które są dla nas bolesne, jak i tych, które uczyniły bolesnym czyjeś życie za naszą sprawą. Dopiero tego typu sytuacje pozwalają nam naprawdę się rozwijać i czerpać coś z wewnętrznej siły, która polega na umiejętności pokonywania problemów i radzenia sobie z trudnościami.
Świadomość prozy życia ze wszystkimi jego przypadłościami, upierdliwościami, błędami daje nam dopiero taką umiejętność prawdziwego cieszenia się życiem. Cieszenia nie euforycznego, tylko takiego, wiecie, jak to się mówi, kocham ją trzewiami. Cieszę się życiem trzewiami. I dopiero wtedy, kiedy wiemy, że cokolwiek byśmy zrobili, to nie unikniemy błędów, trudności, doświadczymy przykrych rzeczy od innych i będziemy sprawcą przykrych doświadczeń. Dopiero jak to wszystko wiemy, to wtedy takie chwile, kiedy jest dobrze, bo mamy ciekawą rozmowę, ważne spotkanie, kurczę, bo wstajemy zdrowi, bo stajemy w dobrym nastroju, albo bo coś się przydarzyło, dopiero wtedy potrafimy pielęgnować te chwile i jak rodzynki z ciasta wyciągać je i tak układać w życiu, żeby były takimi światłami i pomagały nam radzić sobie z trudnościami. No dobrze. To teraz punkt trzeci, czyli co możemy realnie zrobić, żeby nasze życie nie było trudniejsze niż jest. I nie będziemy przerywać nagrania, dlatego że skrzypią drzwi, gdyż to jest właśnie proza życia. No dobrze, to co możemy zrobić? Zacznijmy od zaakceptowania. Czyli to wszystko, co mówiłam przed chwilą. Uznajmy fakt, że spieranie się z prozą życia, która nie polega na stagnacji, nie ma nic wspólnego proza życia i akceptacja z uleganiem, składzeniem się, ze znoszeniem. Jeśli ktoś tak mówi, to znaczy, że tego nie rozumie. Akceptacja to jest bardzo precyzyjne odróżnienie rzeczy, na które mamy wpływ, od tych, na które wpływu nie mamy. I nie tracenie energii na użalanie się nad tym, że jest nam gorzej, że świat zawinił, że praca beznadziejna, bo rząd nie taki, bo ludzie nie tacy, bo szef nie rozumie. Nawet jeśli mamy rację, to co z tego wynika? Możemy się skupić na zaakceptowaniu tego, na co nie mamy wpływu, uświadomieniu sobie, że tego nie zmienimy i dopiero wtedy nasza głowa zaczyna się skupiać na tym, co może zmienić. Czyli punkt drugi po akceptacji, zmiana, która zaczyna się od refleksji. Akceptacja, refleksja czyni nasze życie mniej trudnym. Refleksja czyni nasze życie pięknym i refleksja jest darem. Nie każdy z nas jest w stanie nawet ciężką pracą ten dar otrzymać. No, że nie będę taka pesymistyczna. Jak się bardzo, bardzo ktoś postara, to wypracuje tę refleksję. Ale niektórym to przychodzi łatwiej, innym trudniej. Refleksja to jest taka umiejętność obejrzenia swoich błędów czy różnych innych sytuacji, które nam się przydarzają, z na tyle dużym dystansem, żebyśmy potrafili zrozumieć, co zrobiliśmy źle my, na co nie mieliśmy wpływu, co można poprawić, co to tak naprawdę wnosi w nasze życie. Refleksja to jest też nasze osobiste prawo do wyciągania własnych wniosków. Takich wniosków, które będą nas gdzieś dalej prowadzić. Takich wniosków, które też mają troszeczkę taką... Mm, wnioski, dobrze wyciągnięte wnioski potrafią znacznie lepiej niż zamykanie oczu i wypieranie pomóc nam w poradzeniu sobie z trudną rzeczywistością. Człowiek tak ma, że jeśli lepiej rozumie to, co się stało, to jest mu łatwiej. Tylko chodzi o to, żeby to łatwiej nie polegało na szybkiej uldze. A refleksja i szybka ulga to są dwie zupełnie inne rzeczy. Kolejny krok to ucz się, rozwijaj. Czyli jak już mamy zaakceptowane, że życie jest trudne, jak już wiemy, że z tych trudności pokonanych przez nas należy wyciągać wnioski, które poprzedza refleksja, to teraz nie chodzi o to, żebyśmy usiedli na kanapie i powiedzieli: ok, wiem, to teraz pilot. To teraz dopiero możemy z tego przepięknie korzystać. Uczę się, czyli zadaję światu pytanie jak. Ja mam coś takiego, że za każdym razem, kiedy doświadczę jakiejś takiej przysłowiowej życiowej D, kiedy naprawdę czuję się przeczołgana przez jakąś sytuację i oczywiście bardzo często wiem, że moim udziałem się tak, że z moim udziałem się tak stało, no ale już jest po fakcie i, i, i staję na nogi i próbuję się pozbierać, to moment, jak już wyjdę z tych trudnych emocji, to jest taki moment, kiedy zaczynam dochodzić do siebie i zadaję pytanie całemu światu, jak? Jak to zrobić teraz? Jak to zrobić? Od kogo wziąć co? Jak się nauczyć? Kto to robił inaczej? To jak daje niesamowitą siłę do działania. Jak? Dlaczego? Co mogę zrobić? To są te rzeczy, które pozwalają nam się rozwijać. No i ostatni punkt. Ostatni krok. Nadawanie znaczenia. I tu macie to wszystko, czego się pewno pół życia boicie, kiedy padają takie słowa jak akceptacja, trudność.
Bo one się wydają takie bardzo pasywne. To oczywiście nieprawda, ale jeśli nawet Was do tego nie przekonałam wcześniej, to teraz chcę Wam powiedzieć, że nadawanie znaczenia to jest dopiero władza. To jest prawdziwa władza nad swoim własnym życiem, niezależnie od okoliczności. Bo jeśli to ja żyję świadomie, jeśli wiem, że życie jest trudne, jeśli akceptuję, że takie jest, niezależnie od tego, czy się z tym zgadzam, czy nie, akceptuję, że takie jest. Jeśli potrafię myśleć o tym mądrze, wyciągać wnioski i się uczyć, to na końcu mam prawo nadać znaczenie każdej sytuacji w moim życiu. To ja zadecyduję, czy chcę komuś podziękować za lekcję, która była bolesna czy piękna. To ja zadecyduję, co chcę myśleć o kimś, kto mnie zawiódł. To ja zadecyduję, co chcę myśleć o tym, co się wydarzyło w mojej pracy. Ja nadaję znaczenie faktom. I choć wydawałoby się, że to mało, to tak naprawdę jest znacznie więcej, bo zmiana faktów jest niemożliwa. Kompletnie od nas nie zależy. I ludzie, którzy wypierają fakty, ludzie, którzy wierzą w to, że magiczny guzik sprawi wow, tak naprawdę walczą z, wiatrak- z wiatrakami. Ale jeśli podejmiemy się takiego zadania, że będziemy od dzisiaj nadawać znaczenie temu, co się w naszym życiu dzieje, to od nas zależy, czy jesień będzie miesiącem depresyjnym, czy refleksyjnym, z pięknymi kolorami.